Druga połowa tygodnia z kontynuacją słonecznej, złotej jesieni. Za oknem same plusy, a i na termometrach też trochę więcej tych plusów się pojawi wkrótce. Klaudia Wiśniowska, witam Państwa. Układ baryczny wysokiego ciśnienia, który od wczoraj steruje pogodą w regionie, umocnił się i jak na razie nigdzie się nie wybiera, dlatego piątek ze słońcem, bez opadów, chwilami mocniej powieje, a temperatura będzie się wahać od czternastu do szesnastu stopni. W sobotę cieplej od piętnastu do osiemnastu, do tego spokojnie, błękitne niebo skąpane będzie w jesiennym słońcu. Niedziela bardzo podobna, od piętnastu do siedemnastu stopni, nadal słońca pod dostatkiem i znów nie spodziewamy się deszczu. Po weekendzie ciut chłodniej, od trzynastu do piętnastu stopni, natomiast poniedziałek będzie kolejnym bardzo ładnym, słonecznym dniem. Na taki pogodny początek jesieni chyba nie powinniśmy narzekać. Do zobaczenia w następnej prognozie.